Karty płatnicze. Definicje finansowe QIA. Transakcje bezgotówkowe z roku na rok są coraz bardziej popularne, przestajemy nosić ze sobą gotówkę na rzecz kart płatniczych, którymi możemy dziś płacić praktycznie wszędzie. Takie wirtualne płatności dają szereg korzyści, jakich nie mamy w przypadku korzystania z tradycyjnych form płatności. Karty płatnicze pozwalają zapłacić także wszędzie tam, gdzie nie ma możliwości płacenia gotówką, między innymi w przypadku transakcji internetowych. Karty płatnicze i ich przeznaczenie. Gdy karty płatnicze zaczynały być wprowadzane do użytku, wiele osób traktowało je nieco podejrzliwie, a siła przyzwyczajenia sprawiała, że woleliśmy płacić realnymi pieniędzmi, jakie mieliśmy w portfelu. Z biegiem czasu okazało się jednak, że karty płatnicze są bardzo wygodne, bezpieczne w użytkowaniu, skracają czas realizacji transakcji, a także pozwalają na uniknięcie noszenia przy sobie dużych ilości gotówki. Jest to korzystne nie tylko podczas niedużych, codziennych zakupów, ale również w przypadku nieco większych transakcji. Zamiast wypłacać większą kwotę z bankomatu i mieć ją w portfelu, możemy zapłacić kartą płatniczą. Bez nerwów, że ktoś nam gotówkę ukradnie, a także szybko i bez konieczności szukania bankomatu czy oddziału banku. Dzięki kartom płatniczym możliwe jest również dokonywanie transakcji internetowych. Jest to zdecydowanie szybsze rozwiązanie niż tradycyjny czy nawet szybki przelew internetowy. Rodzaje kart płatniczych. Karty płatnicze wizualnie wyglądają tak samo, choć mogą różnić się nieco rodzajem, przeznaczeniem i zasadą działania. Można wyróżnić trzy podstawowe rodzaje kart płatniczych. Karty debetowe wydawane są przez bank, w którym posiadamy konto bankowe. Nazwa karty może być nieco myląca, gdyż karta nie pozwala na zrobienie debetu, możemy nią płacić jedynie do wysokości środków, jakie mamy na koncie. Nazwa pochodzi stąd, że podczas korzystania z karty debetowej od razu automatycznie jest obciążany rachunek bankowy klienta na konkretną kwotę. Aby transakcja mogła dojść do skutku, na koncie musi znajdować się określona suma środków, nie da się zapłacić kartą za zakupy czy usługi na kwotę wyższą niż to, co posiadamy na koncie bankowym. Karty kredytowe wyglądają tak samo jak karty debetowe, jednak zasada ich użytkowania jest nieco inna. Jest to w rzeczywistości instrument płatniczy zbliżony do klasycznego kredytu. Na karcie znajduje się bowiem limit kredytowy przyznany przez bank.
Nie są to środki własne właściciela karty, a kredyt, który trzeba będzie spłacić. Każda transakcja kartą kredytową sprawia, że powstaje obciążenie, które następnie trzeba będzie spłacić. Karty kredytowe mają tak zwany okres bezodsetkowy, jeśli w tym czasie spłacimy powstałe obciążenie, nie będzie się to wiązało z żadnym dodatkowym kosztem. Na kartę oddajemy dokładnie tyle, ile z niej wzięliśmy. Jeśli natomiast przekroczymy okres bezodsetkowy, korzystanie z karty będzie wiązało się z dodatkowymi opłatami. Karty obciążeniowe można je w uproszczeniu nazwać połączeniem kart debetowych i kredytowych. Z kartami kredytowymi łączy je fakt, że znajduje się na nich limit kredytowy przyznany przez bank. Z kartami debetowymi natomiast to, że są powiązane z rachunkiem bankowym, a klient zobowiązuje się do zapewnienia środków na spłatę całości wydanych środków w określonym czasie. Płatności przez internet. Przy użyciu kart płatniczych można realizować nie tylko transakcje na PIN lub zbliżeniowe podczas fizycznego płacenia kartą. Jest również możliwość płatności internetowych dzięki znajdującym się na kartach kodom CVV lub CVC. Są one zabezpieczeniem transakcji zdalnych, przy których niemożliwe jest korzystanie z PIN-u. Kody są unikalne, znajdują się jedynie na karcie oraz w systemie banku, który je wydał. Nie ma ich w żadnych innych bazach, dlatego też zapewniają pełne bezpieczeństwo transakcji. Kod widniejący na karcie wpisuje się podczas każdej transakcji internetowej, działa tak, jak PIN, czyli potwierdza transakcję. Płatności zbliżeniowe. Nowoczesne karty płatnicze pozwalają również na płatności zbliżeniowe, czyli nie trzeba ani wkładać plastikowej karty do czytnika, ani wpisywać numeru PIN przy niewielkich transakcjach. Tego rodzaju płatności są możliwe dzięki budowie karty, posiada ona niewielki mikroprocesor, antenę oraz pamięć. Podczas realizacji płatności zbliżeniowej, czyli przy przybliżeniu karty do terminala, wysyła ona niezbędne do przeprowadzenia transakcji dane. Dzięki temu transakcja jest automatycznie akceptowana, nie musimy tego robić ręcznie. Jest o spore ułatwienie i przyspieszenie dokonania płatności, z czego chętnie korzystają użytkownicy kart podczas codziennych zakupów i innych płatności.